Bonjour mes amis, tak jak Wam powiedziałem w zeszłym tygodniu, dzisiaj przygotujemy razem z Marcinem Jabłońskim pyszną sałatkę. Oglądajcie dalej.
Zapraszamy.
O, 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 o. Tak jak zapowiadałem czwartek w zeszłym tygodniu, dzisiaj pokażemy Wam właśnie z Marcinem. Jeśli nie oglądałeś ten film z zeszłym tygodniu, polecam Ci go, kliknij tu. Jestem z Marcinem, Marcin Jabłoński, gospodarstwo ekologiczne rukola.pl i kawiarnia u dziewczyny.
U dziewczyn w Rozalinie.
Czyli koniecznie zajrzyj u niego i przygotujemy teraz taką prostą, fajną sałatę z kwiaty jadalnymi. Od czego zaczynamy?
Przede wszystkim od czego? Od bazy, czyli od sałat. Tutaj mamy opłukane sałaty.
Tak.
Porwiemy je na mniejsze kawałki.
Mhm.
Sałaty zostały zerwane, słuchajcie, dosłownie godzinę przed przyjazdem. Najdłużej dostałem w korkach, żeby dojechać do studia. Są tak świeżutkie i chrupiące, że bierzemy się do pracy. Sałaty porwiemy na mniejsze kawałki.
Mhm.
Te ogonki wyrzucimy.
Mhm.
Przed nami jest selekcja kwiatów jadalnych. Tutaj mamy kwiaty malwy. Zobaczcie. Kwiaty nasturcji, kwiaty nagietka i kwiaty najbardziej aromatyczne ogórecznika.
Ogórecznik.
Ogórecznika, one są po prostu przepyszne.
Ale samo kwiaty, samo to jemy. To jest istotne to powiedzieć. O, tylko to.
Tylko to, bo zobaczcie, jak damy zbliżenie, nawet przy samym kwiatku, jeżeli to wpadnie do przełyku, nic się nie stanie, po prostu będzie kaszel przez 15 minut.
Czyli sałatki na razie tutaj z boku daję.
Tak, super, niech ona sobie tutaj odpocznie.
Mhm.
Porwaliśmy, pamiętajcie, nie kroimy sałaty nożem, tylko rwiemy rękami. Po prostu, żeby te włókna, jak porwiemy, jak pokroimy nożem, to inaczej się te włókna rwą i ona będzie lepiej, świeższa i bardziej, bardziej chrupka, jeżeli ją porwiemy po prostu tak rękami, przerywamy. Teraz bierzemy się za kwiatki, musimy wyszypułkować je i obrać niektóre. Na przykład ogórecznika musimy same płatki zdjąć. Pascal tutaj nam pięknie obiera ogórecznika, ale jeszcze będziemy musieli jeszcze wylistkować po płatku kwiatki nasturcji i kwiatki nagietka. Kwiatki malwy możemy dać w całości. Są przepiękne i tutaj nam się nic nie stanie, jeżeli zjemy w całości.
Kwiaty są gotowe, przestawiamy je tutaj. No i zrobimy coś pięknego z botwinami.
To jest botwina, słuchajcie, jakiej normalnie nie znacie, bo normalna botwinka to są buraczki młode i te liście, które z nich wychodzą, to jest ta tak zwana botwina. Natomiast tutaj jest specjalna, specjalna roślina, która się nazywa mangold, czyli burak liściasty.
Mhm.
Ten mangold nie tworzy główki tutaj, nie tworzy buraka, tylko ma cienki jak pietruszka korzeń, natomiast tworzy przepiękne łodygi botwinkowe. I z tej botwinki mangolda zrobimy fajne danie.
Mhm. Kroimy.
Obetnij liście osobno, osobno łodygi. Dobra, łodygę w drobną kostkę.
Kostkę.
Normalnie posiekać, tak, posiekać.
Ja w międzyczasie, kiedy Pascal kroi mangolda, stawiam kuchenkę, patelnię na gaz i podgrzewam oliwę. Rozgrzeje się, będziemy potrzebować 3 ząbki czosnku do tego.
Posiekany?
Posiekane w plasterki, w plasterki.
Mhm.
Możesz pokroić plasterki i podsmażymy na patelni czosnek. Troszeczkę mangolda podsmażymy, ponieważ tutaj te części są grubsze, twardsze. Podsmażymy minutę twardsze części mangolda, a później wylądują nam liście. Możecie botwinkę czy mangolda używać tak samo jak szpinak. Możemy wrzucić do środka.
Do środka. Dodajemy mangolda.
Wrzucić, dodajemy mangolda
I smażymy jak długo?
i smażymy minutę.
Minutę.
W tym czasie kroimy liście.
Ok, wszystkie?
Wszystkie?
Drobno?
Tak, w żulienkę. O. Idealnie. I zobaczcie, w tym czasie na patelni nam się to fajnie dusi, czyli ten mangold, te twarde części będą miększe. I liście nie potrzebują tak naprawdę dużej temperatury.
Jak szpinak.
Wrzucimy, tak jak szpinak, wrzucimy go i nawet możemy zdjąć wtedy. One fajnie się tam zblanszują w tej temperaturze, którą mamy tu już na patelni.
Nie solisz?
Pięknie. Nie, nie solimy teraz. Teraz nie solimy. I dodajemy liście.
I co, smażymy tylko, żeby traciły objętości.
Tak, traci objętość i wtedy posolimy. Taki zblanszowaną botwinkę damy do naszej sałatki. I teraz już możemy solić.
Cały czas na mocną temperaturę.
O, zobaczcie, co się dzieje. Przed chwilą była patelnia cała, a teraz już mamy mniej niż połowę. Czyli temperatura nam zadziałała, wyłączamy gaz i ten oczywiście świeży mielony pieprz tutaj się sprawdzi.
Mhm. Pieprzu świeże, mielone. Mhm. Sporo.
Sporo, sporo. Buraczki lubią świeżo mielony pieprz. Pięknie. Mamy to, ale od razu zapach poszedł.
Piękne.
Patrzcie, jaki kolorek. Zobaczcie, co się dzieje. Klasyczny winegret, najprostszy w świecie.
Mhm.
Potrzebujemy miarkę.
Proszę.
I do miarki wrzucamy łyżkę musztardy. Następnie dodajemy ocet. Ocet balsamiczny. 2 łyżki. Wszystko do jednego naczynia.
Mhm.
Dla słodyczy mam tutaj piękny miód akacjowy. Dla ostrości dodamy czosnku. Ja tutaj mam 4 ząbki, bo są mniejsze, jak macie 2 większe, spokojnie wystarczy. I na końcu wszystko zalewamy oliwą. Oliwa jest z oliwek, ale sansa, z drugiego tłoczenia.
I sól i pieprz.
Sól i pieprz, proszę. Cały zmiksujemy to blenderem do konsystencji winegretu idealnego.
Czas wydawać. Sałata, proszę bardzo.
Zaczniemy od mangolda. Wyłożymy go, on jest jeszcze ciepły, wyłożymy go tutaj dookoła talerza. Pachnie pięknie, nie szpinakiem chciałem powiedzieć, bo to po prostu przygotowaliśmy jak szpinak, ale pachnie pięknie czosnkiem.
I botwiną, czuć buraka.
Czuć buraka tutaj na talerzu. Mangold wyłożony, przekładamy sałaty.
Na środek.
Wcześniej opłukane i porwane.
O, ale chrupiące. I teraz tak, bazę sałaty mamy. Układamy nasze kwiaty jadalne. Już jesteśmy przy końcówce składania naszej sałatki. I ja jeszcze się nie mogłem opanować. Zobaczcie, takie małe listki zerwałem. Jak zrywałem kwiaty nasturcji, to młode listki też mi się udało zebrać. Przepięknie gdzieś, gdzieniegdzie je rozrzucimy, tak, żeby też nam tutaj pasowały do naszej kompozycji. To co, został nam winegret do tego wszystkiego. Polewamy.
Dawaj. To może być oczywiście idealną kolację, jak są upalne dni, albo fajny obiad. Dodatek do mięsa, bo jeśli oczywiście chcemy to dodawać razem z mięsem.
Tak, oczywiście, bo to sobie możemy, tą botwinkę możemy podać na ciepło, jako dodatek do mięsa.
Tak.
Sałatka może być też osobno, więc mamy kolejnym daniem, wtedy dajemy więcej kwiatów jadalnych. Słuchajcie, to jest naprawdę kompozycji i wariacji na temat tego dania to jest multum. Mamy to, spróbujmy winegret, jak smakuje z naszą sałatą.
Fajny, bo mamy smak buraczka, mamy ostrość od nasturcji, ja zjadłem kawałek nasturcji, mamy czosnek.
Z winegretem. Mhm. Ale on chrupie, zauważ, że ten burak jeszcze chrupie, więc jest zrobiony idealnie. W punkt, nie jest rozgotowany.
Nie trzeba dużo wymyślić przepis, żeby wyszło coś pysznego.
I to zrobiliśmy go tak naprawdę w chwilę, to nam zajęło. A zobacz, jakie piękne danie powstało.
Et voilà! Prosta sałatka z kwiaty jadalne jest gotowa. Marcin, dzięki serdecznie.
Dziękuję Ci również.
Widzimy się w sierpniu, nie?
Dziękuję za zaproszenie, naprawdę było mi miło.
A przy okazji pamiętajcie, żeby jeśli będziecie właśnie w Rozalinie, możecie podjechać właśnie do Marcina, kawiarnia u dziewczyny.
Kawiarnia u dziewczyn, tak, w Rozalinie. Mamy tam swoją kawiarnię z tymi wszystkimi pięknymi sałatami i ziołami.
I gospodarstwo nazywa się Rukola przez K, rukola.pl, czyli przy okazji zajrzyjcie na profil instagramowy właśnie Marcina. Zajrzyjcie też na mój profil instagramowy, bo znajdziecie tam różne rzeczy, które nie pokazuję tutaj. A przy okazji zapraszamy Was serdecznie na TikTok Tuba Smaku, który otwieraliśmy niedawno temu. Życzymy Wam smacznego, dużo zdrówka. Do zobaczenia, cześć!
Do zobaczenia.
A do rozmowy z Marcinem kliknij tu.